Mamo, mamo!
Dobra, już jestem. Co chciałaś mi powiedzieć?
Ogródek już!
Co, proszę?
Ogródek już, proszę.
Skaczę, więc jestem.
O, tu jesteś, Pepe.
Szybko, mamo, chodź! Tylko zobacz!
Cześć, chłopcy. Dobrze się dziś bawicie?
Tak, bardzo dobrze.
Cieszę się. Przyjechałabym wcześniej, ale przez roboty drogowe podróż objazdami zajęła mi godzinę. Mogliby w końcu wymyślić jakiś sposób na wydłużenie dnia. <laughs> Kogo by tu o to poprosić?
Oglądacie telewizję.
Ej, no co wy? Właśnie przedstawiamy sketch wizualny. Dziękuję. Połowa wakacji już za nami. A co tak właściwie zrobiliśmy? Zbudowaliśmy kolejkę górską, podróżowaliśmy w czasie, znaleźliśmy Atlantydę, bla, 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 bla. W sumie nie zrobiliśmy nic. Potrzebne nam wyzwanie. Musimy stworzyć najlepszy, najdłuższy i najśmieszniejszy dzień tego lata. Ferb, wiem, co będziemy dzisiaj robić.
I jak, Vanesso, cieszysz się, że zobaczysz Tokio razem ze swoim tatą?
Tak, chciałam polecieć do Paryża, nawet ci o tym wspominałam, ale chyba w Tokio będzie ciekawiej.
Tak, właśnie dlatego w ostatniej chwili zamieniłem Paryż na Tokio. Wyłącznie dlatego. I wcale, a wcale nie z żadnego ukrytego powodu. No wiesz...
Ehm, proszę państwa, mówi kapitan, do Tokio przybędziemy z niewielkim opóźnieniem.
Zawsze coś wymyślą. Turbulencje, deszcze, roboty ze skakankami.
Dyndam, więc jestem.
Skoro wyjeżdżacie na dwa dni, to znaczy, że ja będę dowodzić?
Zgadza się, pamiętaj, żadnych chłopaków.
Rozumie się, zresztą Jeremiasz jest w Paryżu, więc mówiąc, że ja dowodzę, co konkretnie przez to rozumiesz?
Cóż, mówiąc najprościej, że ty tutaj dowodzisz.
Więc jeśli chłopcy zrobią coś wpadkowego, a ja będę tutaj dowodzić, to znaczy, że będę mogła do was w każdej chwili zadzwonić.
Wręcz przeciwnie, kochanie. To znaczy, że musisz sobie radzić sama.
Tak, jeśli sobie poradzisz, to wcale nie będziesz musiała dzwonić. Widzisz, jeśli chłopcy zrobią coś wpadkowego mimo twojego nadzoru, to ty również dostaniesz szlaban.
Wow, wow, chwila. Przyłapując chłopców, przyłapię samą siebie?
Cóż za paradoks. Nigdy bym na to nie wpadł. Biorę też książkę z kalamburami.
Pa, pa!
Udanego wypoczynku!
Paryż, francuski i Jeremiasz. Iguana, gra na oboju. Stefa, zaraz dostanę świra.
Będę za chwilę.
Super, dzięki. Przyniesiesz coś na śniadanie? Halo?
Cześć, Fineasz, co robicie? I to tak wcześnie.
Dzisiaj jest letnie przesilenie, czyli najdłuższy dzień w roku. I razem z Ferbem jeszcze bardziej go wydłużymy.
I zrobiliście statuę wolności?
Nie. Wow, a to ci heca. A oto... Niesamowity słońcogrom trzy tysiące!
I ma w swojej nazwie wielką liczbę.
Ma mocny silnik na biopaliwo, więc nie zatruwa środowiska. Polecimy nim na zachód jak tylko najszybciej się da, dzięki czemu wydłużymy najdłuższy dzień lata. To nam zapewni światło słoneczne przez całą dobę, nie licząc piętnastu godzin dnia, co razem daje prawie czterdzieści godzin.
To niemożliwe. Doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny i tyle.
Cóż, i tak i nie.